Prawa ręka. Lewa. Patrz pod nogi. Prawa. Spokojnie. Lewa. Lewa, dobra, trudno. Hop. Lewa. Prawa. Lewa. Dobra, idziemy na te dwie piłki, tak? Równo stawiaj stopy. Troszeczkę niżej. Przysiad sobie prawie musisz zrobić, tak? Musisz sobie prawie przysiad zrobić. Tak, spokojnie, nie śpieszymy się, dokładnie. Tak, przysiad, przysiad, niżej na nogach. Popracuj na nogach. Popracuj na nogach. Musi trochę boleć. Popracuj na nogach. Dokładność tu jest bardzo ważna. Żeby to równo robić, tak? Lewa ręka musi razem z prawą. Równocześnie. Tak. Hop, tak. Teraz stój i wracamy do tyłu. Hop. Staraj się piłkami nie dotykać stóp. Cofnij się. Niżej na nogach. Niżej. Przysiad, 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 przysiad. Szerzej nogi trochę. Przysiad. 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 Niżej na nogach. Naokoło niebieskiego. Równocześnie. Palce dotykają piłki. Nie tracimy kontaktu, tak? Z piłką. Dobra, jeszcze ostatni masz. Dobra, chodź tu. Stań za żółtym. Stań za żółtym i jedziemy w tą stronę. Hop. Nie, nie, jeszcze raz. Tam na końcu i teraz wyskocz mi tu. Nie, nie, nie. Za. Teraz, tu, za, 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 za. W tą stronę. Hop. Teraz do środka. Hop. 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 I ostatni. Postaw. Łapiemy z góry, z góry, trzymaj ją u góry i przeskok. Oddaj. U góry trzymaj. Wysoko. Hop. Dobrze, spokojnie. Wyżej, wyżej musisz mocniej się wybić. Hop. Dobra. I teraz jedziemy bokiem, tak? Dawaj, bez. Raz, hop, dwa, hop, trzy i wracamy. Dawaj. Wyjdź do góry. Hop, wyskocz. Dobra, dzięki.